Siema wszystkim w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj zobaczycie coś, czego jeszcze nie było. A mianowicie ja będę jeździć tym motorem, a Wiktor tym motorem. Czyli będzie zamiana motorów. Mam nadzieję, że te umiejętności, które zdobyłam już na tym motorze, trochę mi pomogą z tym motorem. A wy pamiętajcie, żeby lajkować, subskrybować kanał, klikać dzwoneczek tutaj, żeby być na bieżąco. No i co? Zostawcie komentarz pod spodem, czy wam się podobał film i czy chcecie więcej takich śmiesznych filmów jak ten, bo pewnie będzie śmieszny. Zobaczymy, jak sobie poradzę. Ten motor nie jest obniżony, nie będę dostawać. Mogę wam to zaprezentować, jak to będzie wyglądało. Jedną nie dotykam. Jak jedną dotykam, to drugą nie dotykam, że tak powiem. Jedną dotykam, drugą nie dotykam. Zaprezentuję wam też skarbika, proszę bardzo.
Hejka wszystkim.
Teraz pokazuję wam drugi motor. Trochę bardziej. Nie jest to jakoś niesamowicie, bo też nie mogę dotknąć z dwóch stron. No, skarby nie da się nic zrobić, żeby to działało luźniej.
Da się zmienić pompkę.
A nie da się jakoś tu poluźnić?
Nie.
A to zawieszenie, żeby działało też luźniej?
Jest najbardziej miękko ustawione teraz.
To co z nim jest nie tak?
Ma twarde sprężyny założone. Powiem, że ta bańka nie jest, nie jest zbyt przyjazna tankowaniu.
Ciekawe, czy mi się będzie łatwiej wyjeżdżało na tym motorze.
Na pewno.
Podjazdy. Tak myślisz?
No.
Kłamiesz.
No mówię ci. Dobra, wystarczy tyle, żeby nie był za ciężki. Jedynie minus to nie podoba mi się ten gaz, bo tak dziwnie chodzi. Wydaje mi się, że przez to jak naprawiałem go ostatnio milion razy świecę, to te wężyki przestawiałem i chyba mogło się gdzieś źle ustawić. Tu ciężko chodzi, widać nawet, że, że wolno odbija, no nie? Zobacz, jak wolno. A zobacz teraz. Teraz aż strzela. I to chyba tam wężyk jest tam gdzieś.
Mhm.
Pół motoru w minutę.
I cyk. Ktoś napisał, że jazda na motorze to nie tylko jazda.
Nie, pasja motorowa to nie tylko jazda.
O, może coś takiego, no. <laughs> Jak widać, trafny komentarz.
Dobra, ja tak samo. Nie wiem, jak to naprawić. To chyba tak ma po prostu działać, bo tam, tam jest prawidłowo wszystko ustawione. Fura już jest złożona praktycznie.
Łapa! Pokaż, jaki, jakim zdolnym psem jest Piotrek. Chodź, Piotrek, chodź. Siad. Dobry pies. Łapa. Dobry. Druga. Dobry. Leżeć, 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 leżeć. Dobry pies. Dobry.
Koza uciekła poza prąd.
Trzeba się nawodnić przed jazdą.
Tak, tu jest krzywo ta kierownica założona jeszcze na dodatek.
Ojeja.
Patrz, jak tu chłopie nawet tutaj widać, że to jest bardziej wysunięte w prawo.
Pokaż.
Kurwa, coś nie działa, tu coś się nie kręci.
No, no to co? Widzimy się w lesie.
Ej, bo ja miałem ostatnią informację, że jakaś recenzja Kajo tu będzie miała miejsce.
Zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy, zobaczymy. Okej. A ty co myślisz o tym?
Ja myślę, że może mieć czasem.
O, jest kolejny wariat. Jest Kajo kolejny!
Trzeci wariant.
<laughs>
Pierwszą różnicą jest to, że to sprzęgło jest kur... Ono kur... wymaga jakiegoś mięśnia w tym palcu. Serio, to tak ciężko się przyciska, że to jest coś strasznego.
Kurwa! A to co? Co to za kajo? Kurwa, teraz szyjami ja?
Pierdziel! <laughs>
Pierni!
O, przynęta na piernika.
Pierdol!
A, a.
Chciałem wyskoczyć!
Za niedługo twoja kolej.
No właśnie czekam, aż będzie. Powiem tak, kolejna rzecz, która jest zajebiście wkurwiająca, to ten przycisk chiński, który zamontował tutaj.
No.
Ja cały czas o nim zapominam i włączam to i nie odpalę i później sobie przypominam.
Yeah!
Ja spróbuję chyba na jedynce.
Dawaj, dawaj! O, spróbowała na jedynce, na jedyneczce elegancko sobie wyjechała. Jak tam, Kajo?
Dobrze, trochę mocy teraz brakło.
Brakło.
Na koło trochę waliło.
Duże koła robią robotę, nie?
To oponkę jakby z tyłu dać z tego lepszą to i szerszą troszkę.
No, to by było już w ogóle git.
No.
Hej, piernik. Muszę niestety stąd zabrać ten motor. Kurde, no to sprzęgło to jest całkiem coś innego niż moje. Strasznie ciężko chodzi do sprzęgła. Nie mam tyle siły w palcu.
I co?
Czym?
Dobrze się jeździ?
Nie, dużo gorszy, jeżeli chodzi o sprzęgło. Takich rzeczy, jakichś trikowań, to ciężej mi robić w lesie.
Dawać przez drzewo! Przez drzewo dacie radę! Wow!
No.
No ja pierdolę, ty!
Co?
Całe paliwo mi się wylało z baku.
Co ty pierdolisz?
Wężyk mi pękł.
I co teraz?
Masz jakiegoś noża w sobie?
Kurwa chyba nie. Ale to wężyk odpadł tylko?
Kurwa, kranik się lało paliwo, wiesz?
A to nie tak źle.
Tak, motor ewidentnie ma więcej mocy, dlatego nie wyjeżdżałam tych podjazdów wcześniej. Jak widzieliście sami, Wiktor nie podjechał pierwszy raz podjazdu, który ja wyjechałam za pierwszym razem.
Którego? Tamtego?
Tak.
Bo ja chciałem wyskoczyć.
No i co, ale nie wyjechałeś.
Ale dobrze mi się jeździ katamikiem. Możemy się zamieniać.
Powiem tak, ten motor ja będę tylko używać do nauki e, jazdy na kole. Tym mi się dużo lepiej manewruje, jest dużo bardziej skrętny, ma lepsze sprzęgło, lepszy zawias. Na nim się czuję tak bardziej swojsko.
Patrzcie na piernika jaki skasowany.
Nie wiem, może, możemy teraz pojechać na wąwóz, bo wcześniej nigdy go nie wyjeżdżałam, a teraz go wyjeżdżam. Ale teraz jest też inaczej, bo jest bardzo dużo
A który to wąwóz?
Ten co ja wyjeżdżałem.
liści.
O, no, no to możesz tam jechać teraz.
No to tam pojadę.
Kajosami też tam zaatakujcie.
Spróbujemy coś, no.
<laughs>
<laughs> Kajo Six Days.
A co powiesz o K T M-ie?
Nawet w K T M-ie tego nie masz.
Nie no, no dobrze. Dobrze na K T M-ie. Powiem szczerze, że taki bardziej nieobliczalny i dużo gorzej się na kole idzie. I dziwnie tak trakcję utrzymać. Ale jak się przyzwyczai, to na gazie można się podjeździć.
Więc ogólnie ja mam trudniejszy motor.
Tylko na kole gorzej.
Jak się opanuje ten motor, to będę pro. A ty nadal będziesz na czterosuwie.
No. Zobaczymy.
Nie no, ale jest tak, to jest prawda.
I jeszcze
Na dwusuwie się jeździ ciężej.
I jeszcze wjeżdżam zaraz w błoto twoim motorem, żeby wyglądał tak jak mój. Jak coś.
Ale to nie ja to zrobiłam, wiecie,
<laughs> Moja zasługa.
To twoja wina jest i tak.
jego motorem.
Powiem jeszcze, zawiasik jest dużo bardziej miękki, bo pamiętam, że sam zakładałem sobie na serwisie twarde sprężyny, więc to moja wina, że jest taki twardy.
A czemu je na, wybrałeś twarde?
No bo ja do szybkiej jazdy.
Aha.
Tym się gorzej szybko jeździ.
Gorzej, nie? Ale czemu?
No. No bo mam miękkie zawieszenie takie.
Czyli mi by się lepiej szybciej tym jeździło, nie?
Może? No tak.
Ale widzisz, na razie nie, nie miałam wyjazdu, którego nie podjechałam. Na tym mogę próbować trudniejsze podjazdy, nie?
Co ty gadasz?
Powinnam, bo widziałam, że tam jest dużo takich podjazdów tam na dole.
Próbuj.
Coś spróbuję może.
Dziś jest sucho, to akurat.
Dziś jest sucho, może coś popróbuję.
Dobra, jedźmy.
Trzeba się męczyć na dwójce cały czas. Ale ważne, że jedzie!
Tak.
O kurwa! <laughs> Uwaga!
A się wjebaliśmy.
Uff. Pierdol cztery na cztery załączył.
Weź ty tu wyjdź, kurwa.
Ja tu wyjechałem. Spróbuję teraz. Co?
Spróbowałbym, ale opony mało, nie wiem, czy wyjadę.
Sucho, wypierdolisz. Mysiu!
O kur... To jest, to jest też dobre. Wiesz, to jest taka przecież skarpa, że fix. Bozi, watch out.
Uwaga!
O, elegancja.
Chłopie, patrz na jego felgę.
O kurwa, to dzisiaj się stało? To gdzie ty?
Dobra, wyklepię się.
Ale to co ty zrobiłeś? Gdzie jest skocz...
Znaczy na kładzie.
A,
Chłopie, recenzja Kajo nie robimy.
a ile kosztuje koło do Kajo?
Może trzy cztery stówki około.
A to i tak niedrogo.
Zobaczcie sobie moje sprzęgło.
No, cyk.
Zobacz moje. O Jezu, to, to faktycznie jest różnica. Ojej.
Ale powiem ci, na tym mi się to chyba lepiej jeździ.
Na K T M-ie?
Kurwa i tak chuj.
To może kup K T M-a.
Jak rower.
Bo dlatego, że lżejszy, nie? I szczuplejszy chyba.
To wiadomo, że na nim się lepiej jeździ.
Pewnie, Husqvarna jest gorsza.
<laughs> Zobacz, jaki ten motorek jest jak rower.
Tak, to jest rower.
A ten jest jak czołg.
To jest M T B. M T B z silnikiem.
Factory New.
Chińskie sprzęty.
Pierdziela się w pieprza. Jaka to czysta.
Gdzie to ugiąłeś?
E, Jak przeskrywałem, to szkoda.
O no.
No, mało powietrza było, to dlatego to.
Niezła, nie? Co myślicie o tej feldze?
No.
Wy, wyklepie się?
No. Wyklepie.
Wyklepie się, psa, jak nie to ten, szpach, szpachle tam.
Amelinium.
<laughs>
No. Ej, ale co by się musiało stać, żeby w, tej, w tym koleś zło ta.
Kurwa, to nie wiem, naprawdę, to musiało być skok śmierci chyba.
Miękkie czy twarde plastiki?
Jakiś naprawdę, przysięgam.
No, żeby się kurwa łamała.
Te felgi to nie wiem, jak ci Chińczycy robią, ale w tych motorach to za chuja nie złamiesz. Nie widziałem jeszcze nikogo, żeby ktoś miał rozjebaną felgę w, w, w wędrówce takiej normalnej. Ale w pitbike'u to sam nieraz rozjebałem.
No ja też no.
Pitbike'u to właśnie też łatwo się, nie?
I, I to nawet w tym aluminiowym. A w tym stalowym to, to, to dwa wyjazdy do lasu na pewno już była rozwalona.
Tam, bo na tym motorze jestem w stanie go wyjeżdżać.
Tam to ja wyjeżdżałem.
Ale jaja.
Ciężka pogoda nas złapała.
Tak.
Jak widzicie, motory trochę brudne.
Jak widzicie, szkrabika włosy nie są w najlepszej kondycji.
Później jeszcze jeździłam na tym motorze. I jak pojeździłam na tym, to na tym później trochę bardziej trzymałam gaz. Dlaczego?
Pytasz eksperta, tak?
Tak.
Powiem tak.
<laughs>
Ten motor mógł się wydawać cięższy, bardziej czołgowaty i a później przesiada się na rower. Być może to dlatego. Ale to jest y, tylko moje zdanie. Nie wiem, czy to prawda.
Może, ale ten motor na pewno ma więcej mocy. Ten twój motor. Albo może nie ma więcej mocy,
Nie, mój ma, mój ma więcej jadu. Moim zdaniem.
ale ma od razu ten jad. W sensie, w tym to jest tak, pyrka, pyrka, dodajesz i nagle jest
Ten rusz, ten rusz, ten, ten rusz, ten rusz tak. I dopiero później.
No, a ten jest od razu bu, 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 tak.
No, ten od razu jak czołg, no nie? Jak diesel, jak diesel, turbo diesel.
No, no, fajny motor ogólnie, co bym mogła powiedzieć. Osobiście uzbieram sobie pieniążki i kupię sobie taki motor.
Jest!
Tylko że ja będę go miała tylko w domu, będę go trzymała na oponach do supermoto. I taki, wiecie, super sztos, nie? I ja będę sobie tam jeździć na kole.
Ale co, skarbiku, powiem ci, że dzisiaj naprawdę sobie dobrze radziłaś.
Chodź!
Dobrze sobie dzisiaj radziłaś, co?
No, nie, nie, właśnie najgorzej, najgorzej było z tym P M.
Dobrze, dobrze. Atako atakowałaś podjazdy. Najgor najgorsze były psychiczne jakby wady twoje i problemy.
Tak.
To właśnie było chyba najgorsze psychiczne jakby wycieńczenie.
<laughs> No.
To było chyba najgorsze, ale się jeździło bardzo dobrze. Tą suką mi się jeździło szczerze mówiąc dobrze, szybko. Zobaczcie to na filmiku, trzymałem gazolinę. Nie wiem, czy nie wiem, czy zamieniłbym motor na ten.
Tak.
Chciałem mieć najlepiej dwa, tak skarbik. W sumie po prostu możemy się zmieniać.
Też.
I będziemy się uzupełniać.
No mamy te dwa motory. No.
Dzięki temu w sumie lepiej, że mamy dwa różne, bo możemy, wiesz.
No raz tym, raz tym. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, klikać dzwoneczek, żeby być na bieżąco i komentarze. Dajcie znać, czy wam się podobał film. Do zobaczenia w następnym odcinku. My już uciekamy. Hejka.